Kochani, dzisiaj kolejna pompa ciepła. A raczej nie kolejna pompa ciepła, bo Karol stoi w cieniu, jest gorąco jak cholera, więc należy wam się co? Film na temat klimatyzacji. Więc w dzisiejszym radosnym odcinku będzie ekipa monterów, która wyruszy za granicę do samego Sosnowca. W składzie Bogdan, Szymon oraz Roger. I będzie montować dwa klimatyzatory typu split, osobne agregaty, osobne jednostki wewnętrzne. Mm, brzmi intrygująco. Flexis dwa przecinek sześć kilowata. Dobre to je? Bier pan to. Ok, jeżeli już wiemy, co będzie montowane, to jeszcze co będzie niezwykłe w tym filmie. Te klimatyzatory będą wykorzystywane, no dobra, jako pompa ciepła typu powietrze-powietrze do dogrzewania pomieszczeń. A jakich pomieszczeń? Mamy tutaj do czynienia z budynkiem typu tramwaj, gdzie klimatyzatory zostały zamontowane na przeciwległych ścianach, więc będzie to wiało po długości. No i jest taki zamysł właśnie, żeby wykorzystać je jako efektywne źródło ogrzewania, pompa ciepła typu powietrze, powietrze i klimatyzatory, e, nie Rotenso, już mi się miesza. Haier Flexis dwa przecinek sześć kilowata jak najbardziej do tego się nadają, bo mają podniesioną klasę efektywności energetycznej, no i po prostu robią robotę. Więc oglądajcie, bo myślę, że będzie ciekawie. A ciekawie będzie też dlatego, ponieważ chłopaki pojechali do byłego montera klimatyzacji, któremu się tam uprawnienia skończyły i inne egeszege, więc na pewno będzie ich pilnował i będzie tam jakieś podpowiedzi e, im dawał. Jak to finalnie wyszło, to zobaczycie za chwilę. A teraz przejdźmy sobie na chwilę do konkursu, który ostatnio pojawił się na kanale. Konkurs, w którym do wygrania było Rotenso, Tenji, kaseta siedem kilowatów z nawiewem trzysta sześćdziesiąt stopni. I powiem Wam tak, konkurs wystartował we wtorek w nocy. Konkurs jest ekspresowy, ponieważ trwa on do soboty. Najważniejsze, co się zmieniło w porównaniu do poprzednich konkursów, to nie bijemy już się na lajki, bo to troszeczkę nie wyszło, tylko pod komentarz, trzeba zostawić komentarz pod tamtym filmem. Link do filmu macie gdzieś tutaj na górze, montażysta wam wstawił, e, konkursowego i pod tym komentarzem trzeba zebrać największą ilość komentarzy od waszych znajomych, więc myślę, że tutaj boty nie będą wkraczały w akcję i będzie jakieś to bardziej klarowne. Trzeba też wypełnić formularz, link do formularza macie pod tamtym filmem, żeby Karol potem bez szklanej kuli mógł się z wami skontaktować. Warto brać udział w tych konkursach, bo naprawdę wystarczy poświęcić kilka chwil, zrobić trzy zdjęcia, em, tą swoją rzeszę znajomych po prostu wysłać, żeby wam tłukli e, komentarze, e, żeby ta społeczność nasza rosła. Trzeba być oczywiście subskrybentem naszego kanału, no i można za darmochę taki klimatyzator zgarnąć.
Więc zachęcam do wzięcia udziału w konkursie jeszcze raz. Teraz przenosimy się za granicę do Sosnowca, gdzie Bogdan i radosna ekipa montują klimatyzację, a potem na koniec zrobimy sobie małe podsumowanko. Kochani, jeszcze jedno bardzo ważne przesłanie w tym filmie. Sekcja komentarzy jest specjalnie dla Was w tym filmie. Sekcja komentarzy ma służyć temu, że jeżeli macie jakieś pytanko do Bogdana, e, macie jakieś pytanie do Szymona, macie jakieś pytanie odnośnie tego, co oni wykonywali, jak to robić, e, dlaczego tak zrobili, e, uważacie, że coś jest źle zrobione, uważacie, że coś jest dobrze zrobione i chcielibyście na przykład w kolejnym filmie na temat klimatyzacji zobaczyć daną czynność, czy e, żeby było coś bardziej sprecyzowane, żeby zwrócić na coś uwagę, piszcie w komentarzach. Montażysta, który jeździ na te filmy, zbierze te wszystkie wasze komentarze i następnym razem, jeżeli będzie to możliwe, to zrobi po prostu bogatszy materiał. Więc my wracamy do filmu, a sekcja komentarzy jest specjalnie dla Was.
Witajcie na kolejnym montażu klimatyzacji. Panie Bogdan, co dzisiaj montujemy?
Siemanko. Haier Flexis. Najlepszy na świecie klimatyzator. Nie no, zajebisty jest ogólnie. Sam mam takie urządzenie, tylko pięć kilowatów. To są akurat jednostki dwa i pół kilowata. Taki chciał klient. Po dłuższej rozmowie z nim mówi, że piętnaście lat temu pracował przy klimatyzacji, ale teraz uprawnień nie ma, więc nie może zamontować to sam. I my robimy to, robimy według jego planu. Tak, on chce, jak to zaplanował. Także pokazuję i objaśniam od razu. To jest na zasadzie w, w pociągu, w wagonu, że jest yy, no, przechodzi na wylot, tam będzie następne urządzenie. Ma, mamy dwa yy, klimatyzatory, jeden będzie tam, a drugi będzie tutaj, yy, będą wiały naprzeciwko siebie. Urządzenia głównie będą do dogrzewania, ale przy chłodzeniu też się sprawdzą.
Pierwszy agregat będzie na tej ścianie. Natomiast druga jednostka będzie po drugiej stronie bloku. Teraz czas na użycie ciężkiego sprzętu.
I drugi otwór zrobiony. Wszystkie przewody mamy już przeciągnięte.
Tak, zmierzone, kielichy zarobione. Teraz będziemy skręcać. Teksa też mamy przeciągniętego, kabel zasilający też komunikacyjny i skręcamy. Potem będziemy szczelność sprawdzać, izolować, odpalać
I do domu.
i do domu, dokładnie.
Pierwsza jednostka już gotowa, wisi. Pozostało tylko zrobić zasilanie do tego gniazdka. Finalnie pierwsza jednostka prezentuje się tak. Zasilanie w korytku do gniazdka. Tutaj na co dzień stoi komoda. Na zewnątrz wygląda to tak. Druga jednostka już powieszona. Pozostało przeciągnąć przewody. Przewody do drugiej jednostki przeciągnięte. Panie Bogdan, wszystko gotowe?
Tak, prawie, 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 prawie wszystko gotowe. Próżnia już się robi. Tamto urządzenie już mamy odpalone, jeszcze kosmetyka, coś tam poprzecierać, to co my zabrudzili. Tego też będziemy odpalać za jakieś dwadzieścia minut, jeszcze niech chwilę niech się porobi próżnia i tyle. Odpalimy, posprawdzamy wszystko, czy skropliny dobrze spływają, czy chłodzi, czy grzeje, osusza i yy, hałas. To już ty sprawdzisz dla klientów. <laughs>
Magiczny test głośności.
Tak, no i tyle no.
Dobrze, sprawdzimy, jak z agregatem radzi sobie Szymon. Panie Szymon, wszystko gotowe?
Tak. Elektryka. Próżnia się kończy robić. Puszczamy czynnik, bo nie przekracza pięciu metrów bieżących instalacji freonowej. I uruchamiamy drugi, drugi agregat.
Jednostka super cicha.
Ultra.
Panowie, jakieś podsumowanie?
Kwestia podsumowania, podsumujemy. Yy, urządzenia pracują, to pracuje już od jakiegoś piętnastu minut, tamto yy, od godzinki gdzieś. Na spokojnie. Przełączamy je za chwileczkę, żeby przetestować je na grzenie, ale na razie wychłodzamy w środku. Tak ogólnie, no oprócz tego, że ściany mają po ponad pół metra, no to wszystko cacy poszło. Yy, jakichś trudności nie było. Tutaj zasilanie mamy przewiercone yy, ze skosa z yy, poddasza. I po poddaszu przechodzi przez praktycznie do, środ- do środka domu i schodzi na dół w korytku, tak sobie zażyczył do gniazdka zalotówką.
A w drugim pomieszczeniu, w drugim urządzeniu zasilanie jest z dołu z komody i też idzie korytko od jednostki wewnętrznej na dół za komodę. Tak klient chciał. Miałem mu zaproponować co innego, no ale jak tak chciał i tak będzie dobrze, to tak ma zrobione. Nie, nie kombinowaliśmy na swoją rękę już nic dzisiaj.
Dobra, zobaczmy, jak jednostki są zamontowane.
Świetnie. Jednostka działa. Tu jest trochę krzywa ściana, to co możesz ten, ten pokazać, że nie dochodzi wszędzie. Idealnie. Spod spodu. Tu ogólnie jest dziura na tym odcinku, że jak do, dotyka ściany, to jest jakieś pół centymetra szpary, ale to jest, tu nie zrobimy nic z tym. Yy, dla ten, hejterów. Jakby ktoś mnie chciał skomentować, dlaczego jednostka jest tak zamontowana, a nie inaczej. Dlatego jednostka jest tak zamontowana, bo musiała być w tym miejscu na, yy, nad szafą, dlatego jest tak wysoko, ale yy, nie wpływa to aż tak bardzo na pracę urządzenia i jego wydajność. Moim zdaniem u siebie też mam tak wysoko, bo nie miałem innej możliwości, bo co po niektórzy mówią, że o piętnaście siedemnaście centymetrów, ale to jest przy wysokim pomieszczeniu. Te pomieszczenia to są naprawdę małe, mają jakieś dwa trzydzieści, dwa czterdzieści może, także no. Wyżej tym urządzeniem i tak byśmy nie podjechali. To urządzenie jest też wyżej, ale klient tutaj y, zastrzegał sobie, jest ciutkę wyższy od nas, niż taki, żeby nie, nie wiało mu po prostu centralnie w twarz. Chciał, żeby te urządzenia były jednak jak najwyżej. Tu jest wspomniane korytko, które klient sobie zażyczył. Ja osobiście bym to zrobił po zewnątrz. Nie pchałbym się, żeby to robić coś w środku z tym, no ale klient tak chciał, więc...
I tutaj na co dzień stoi komoda, tak?
Tak, tu jest komoda, tamta komoda tutaj stoi.
Dlatego nie ma, nie ma korytka na dole.
Także zrobiliśmy według planu klienta wszystko.
Dobra, kochani, ja się przeniosłem już w bardziej cywilizowane warunki, więc możemy sobie troszeczkę na spokojnie pogadać. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że było tutaj trochę więcej materiału niż w poprzednich realizacjach, gdzie na montażu można było zobaczyć właśnie radosną ekipę, czyli, ekipę, czyli Bogdana, e, Rogera i Szymona.
Więc myślę, że małymi krokami zrobimy duży postęp w przyszłość. Tak jak Wam już wspomniałem na początku, niestety ja wszystkiego nie ogarnę i stąd pojawił się pomysł, żeby montażysta jechał sam. Ja też mu podpowiadam, ja też mu mówię, jakie ewentualnie pytania zadać, ale jeżeli Wy macie jakieś bardziej spersonalizowane pytania albo pytania, które dotyczą poszczególnych, e, poszczególnych sekcji, poszczególnych elementów przy montażu klimatyzacji, to po prostu lećcie do sekcji komentarzy i gorąco zachęcam do udzielania się. I przypominam też jeszcze raz o naszym konkursie. Link do niego macie też pod spodem, link do tego filmu konkursowego macie też pod spodem, tak żeby to wszystko wypaliło, bo mamy czwartek, jest jeszcze piątek, a w sobotę na montażu zrobimy sobie na pewno live'a, rozstrzygnięcie, chyba że nikt się tutaj nie zgłosi, więc będziemy musieli to rozstrzygnąć jakoś inaczej, jakieś koło fortuny i tak dalej, ale i tak zainteresowane osoby trzeba będzie zebrać, więc proszę, ułatwcie mi życie, zgłaszajcie się do konkursu. Do czego to doszło? Żeby Karol prosił, żebyście się zgłaszali do konkursu, w którym w sumie nie musicie nic zrobić i jeszcze przyjdzie sam i zamontuje wam klimatyzator. Dobranoc.